Niepokojące wieści o Vanessie Aleksander po finale Tańca z gwiazdami. Tuż po ogłoszeniu wyników do zwyciężczyni wezwano karetkę. Polsat przedstawił w tej sprawie oficjalne stanowisko. Już w garderobie udzielono jej pierwszej pomocy, informuje stacja. Vanessa Aleksander wygrała Taniec z gwiazdami. siedemnastego listopada rozegrał się finał piętnastej edycji Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami, w którym w walce o kryształową kulę zmierzyły się trzy pary, Maciej Zakościelny i Sara Janicka, Vanessa Aleksander i Michał Bartkiewicz oraz Julia Żugaj i Michał Kucina. Wieczór uświetniły też gościnne występy wokalne, a do tego ogłoszono pierwszą uczestniczkę kolejnej edycji. Wiosną w Tańcu z gwiazdami zatańczy Blanka Stajków, zwycięzcami jesiennej odsłony Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami zostali Vanessa Aleksander i Michał Bartkiewicz, co było pewnym zaskoczeniem, bo w wywiadach udzielanych przed finałem aktorka otwarcie mówiła, że nie spodziewa się wygranej. Do Vanessy Aleksander wezwano pogotowie, jak donoszą media, Vanessa Aleksander i Michał Bartkiewicz po ogłoszeniu wyników szybko zniknęli wszystkim z oczu. Zwycięzcy po wielkim finale udzielili kilku wywiadów i udali się za kulisy. Dziennikarze oczekiwali na parę przy ściankach, jednak na próżno, opisuje Plejada. W związku z sytuacją portal skontaktował się z biurem prasowym Polsatu, które w wydanym w odpowiedzi oświadczeniu poinformowało, że laureatka Tańca z gwiazdami potrzebowała pomocy. Wezwano do niej pogotowie, Vanessa Aleksander źle się poczuła i już w garderobie udzielono jej pierwszej pomocy. Tańczyła pomimo kontuzji, otrzymała leki przeciwbólowe. Zadzwoniono także po karetkę, przekazał Polsat. Wiadomo, że Aleksander podczas finału zmagała się z bólem spowodowanym kontuzją. Mimo cierpienia zdołała zachować zimną krew. Tańczyła z ciężką kontuzją nogi, nie pisnęła słówkiem, wyznała Paulina Sykut-Jeżyna.
Głos w sprawie zabrał także menadżer aktorki. Vanessa obecnie czuje się już lepiej i musi po prostu trochę odpocząć, poinformował w cytowanym przez Plejadę komunikacie, tłumacząc, zasłabła z powodu różnych czynników. Przede wszystkim przez bardzo intensywny czas i przez kilkumiesięczne codzienne treningi. Dodatkowo w ostatnich dniach jeszcze ta kontuzja, ona też nie pomogła.